Siemano, tutaj huderlok. Dzisiaj mam dla was coś, czego jeszcze nie było na kanale. Dzisiaj to będzie reakcja na koszykarskie TikToki. Nie tylko jakieś akcje z N B A, tylko jakieś takie, wiecie, poradniki z Ameryki, czy coś tam mi się uda znaleźć. Co jeszcze? Patrzcie, co dostałem. Proszę bardzo. Niestety mi się literka odlepiła, będę musiał ją przylepić, ale taki obraz, przecież to wygląda świetnie. Możecie sobie coś takiego kupić, jeżeli byście chcieli napisać do Wiktorii Vicards, to się pisze na Instagramie. No i napisać, jakie byście chcieli logo, czy coś z N B A, takie minimalistyczne rzeczy, to wam namaluję. Oczywiście za jakąś drobną opłatą, no bo takie coś nie jest proste, a wygląda naprawdę kozacko i możecie sobie tak postawić, nie? No ale dobra, przejdźmy do TikToków, mam ich tutaj parę. Let's go! Now, Rob Different.
Close out. Here we go. This is the Oh my God.
Jakiś cross? Jakiś cross?
Now he looked at too. Nate! Oh Nate! My!
O fuck! Ej, te crossovery na początku były takie średnie, nie? Bo to po prostu ci, ci, ci się ekscytują.
Close out. Here we go. This is the
A nie, pok- <laughs> o Jezu! Dobra, nie widziałem tego, ale obrońca się normalnie prawie pokręcił, nie?
Oh my God.
To już było takie w miarę normalnie, bo jeszcze ustał.
Now he looked at
Ale patrzcie to! Widzieliście ten footwork? Jezus Maria, jakie to trzeba mieć nogi.
Nate! Now he looked at
Patrzcie to! Tu się obrócił i tu tak fajnie właśnie sobie przeskoczył do tyłu. Obrócił się i od razu zabrał prawą ręką zamiast lewą, nie? Czyli zrobił hop i tu zwolnił, tak? Zrobił hop, zwolnił i zabrał prawą ręką. Zajebiste. Uuu, i tu jeszcze taka klacz, bo jest czwarta kwarta. I patrzcie na, yy, na cztery przewagi. Dobre, dobre. He was lost. Generalnie fajny trik, yy, będę musiał to wstawić do, do jeden na jeden pięć. Yy, wpadajcie na czwórkę, trójkę, dwójkę, zobaczcie sobie, bo tam pierwszy to ma tyle wyświetleń, a jest takim beznadziejnym filmem, że o Jezu. Ale drugi też jest fajny, trzeci też jest naprawdę spoko, więc wbijajcie tam. Ja się naprawdę bardzo starałem, żeby te triki jakoś sam, samemu ogarnąć i wam przekazać. I to jest fajny trik, który też robił profesor. No ale sami widzicie, że trzeba mieć ten taki move. N B A refs called ten travels in the ten seconds remaining. No, zobaczmy. Zrobił najpierw chyba dwa czy trzy kroki w miejscu. Raz. No, najpierw zrobił przeskok i potem kroki. Okej, dobra. Raz, dwa. Aha, i nie wiadomo, czy dostał czapę, bo po prostu spadł z piłką, rozumiem. Więc kroki. Uuu, no to tu podreptał trochę. Ej, ale fajnie, że gwizdają, ty! Wreszcie to mi się w N B A podoba. Dostał piłę, podreptał w miejscu i dopiero zrobił kozioł i poleciał do przodu.
I ci się załamują. Tu się wywalił. Uuu, Dinwiddie też. Jezu, wszystko gwiżdżą, ale czadowo. No nic dziwnego, że gwiżdżą. No, nawet Draymond pokazał. Tu jest ostatni skok. Raz. Ten pierwszy. Dwa, trzy. No, w N B A no, to niekoniecznie trzeba było to zagwizdać, bo sam bym się musiał faktycznie doszukiwać. A tutaj? Step back. Aha, nawiązując do oficjalnych zasad sezonu dwa tysiące dwudziestego dwa dwa trzy, sekcja trzynasta, traveling.
Progressing player who jumps off one foot on the first step may land with both feet simultaneously for the second step. In this situation, the player may not pivot with either foot, and if one or both feet leave the floor, the ball must be released before either returns to the floor.
Czyli w skrócie, jeżeli używamy pierwszego kroku przy step backu, jedna albo obie stopy mogą wylądować w tym samym czasie, to jest liczony jako drugi krok i nie możemy żadnej ze stóp oderwać. Luka załamany. Wreszcie mu zaczęli gwizdać. Jak normalnie się czasem te gwiazdy N B A zachowują, jakby nie znali zasad. I po prostu przez to, że im nie gwizdają, oni się tak nauczyli. Dokładnie ta sama sytuacja. Dokładnie ta sama sytuacja, co z Luką. Tylko zobaczmy reakcję Curry'ego, bo ja Golden State nienawidzę. I Curry'ego też nie lubię, no sami widzicie. Gwiazda. piętnaście lat w N B A, on nie zna zasad, bo zawsze mu tego nie gwizdali, on się tak nauczył. I teraz tak będzie grał. I jeszcze nie wie, czemu kroki. I znowu to samo, no kurde, no i jeszcze się dziwi, no nie mogę z typa. Potem będzie mówił na wywiadach, że sędziowie nie wiadomo co gwizdali.
But I didn't think it was a travel to the point where.
Że oni wlecieli tu na boisko, nie? <laughs> Nie, ale to jest zajebisty klimat drużynowy, zajebisty. Super crossover, o to pamiętam ten filmik. Uh-uh. Down to points with a few seconds. No i trafi, no. Ale nie no, czajcie tak trafić podczas meczu plecami? Boże, jakiego to trzeba mieć farta, jeszcze, wiecie, i zawsze to jest akurat ten mecz, w którym się dwoma przegrywa. W N B A, o Boże. Wow, what a slam, oh my god! No nie no, kobiety rzadko wsadzają, to, to jest niesamowite. Patrzcie, jak ona w ogóle musiała się przygotowywać do tego. Jakby normalnie tu nie potrafiła kozłować, Pa- patrzcie. Wysoko.
Ej, ale to wygląda, jakby ten sędzia normalnie dostał jakiegoś boosta.
It up court, dishes.
Patrzcie, jak on wyskoczył. Jak w tym, jak oglądaliście Like Mike, te magiczne buty, to on też tak latał, bo, bo to dziecko nie umiało tak skakać i green screen go tak wybijał.
R takes it up court, dishes to Massey for an alley.
Ja really try to post. Nie! Ej, wiecie, że on by mógł to zrobić? Ha! Ej, on mógłby to zrobić, patrzcie. Albo chociaż tego Meteor Jama wsadzić, nie? Boże! Ale to by było zajebiste. Patrzcie, jak Morant skacze, przecież to jest nierealne, on ma czoło nad tym, nad obręczą i on by mógł to wsadzić. Ale że też on się nie boi w ogóle, że źle wyląduje czy coś, nie leci na zawodnika po prostu, byleby wsadzić, byleby punkty zdobyć. To jest nierealne. Dobrze, że zagwizdali wcześniej. Ja pierdzielę, co... John Wall, respect. No, jak tu Clippersi grali z Waszyngtonem. This is my town! This is my town! Nie, takie momenty są najlepsze. Jeszcze się zastanawiam, jak to wygląda, bo niektóre drużyny, widzicie, są złe na zawodnika, że ich opuszcza, a niektóre dalej kochają tego zawodnika. Na przykład Duranta Oklahoma znienawidziła, że opuścił. No wiadomo, że to jest Snake akurat. No ale Walla kochają, D-Rose'a kochają w Chicago. Znaczy wiadomo, że D-Rose'a kochają w Chicago, bo przestał grać przez kontuzję. Simmonsa nie lubią w Filadelfii. No generalnie są różne reakcje i to mnie tak bardziej zastanawia, jeżeli ktoś by chciał wytłumaczyć. Jeżeli ktoś by chciał wytłumaczyć w komentarzu, to bardzo chętnie posłucham. Dzięki, to były koszykarskie TikToki, a jeżeli będziecie chcieli drugą część, to walcie śmiało, ja wszystkie komentarze czytam i staram się opowiadać, odpowiadać na wszystkie pytania, jeżeli macie jakieś oczywiście. No i dziękuję wam bardzo, siemano.